No witam was wszystkich bardzo serdecznie w czternastym chyba odcinku ze Slime Rancher. Szybko kolejny odcineczek z tej gierki, skończyła się tutaj i zobaczymy, jak dzisiaj się gierka potoczy. Zostawcie subskrypcję na moim kanale, żebyście nie przegapili kolejnych odcineczków. Eee, łapeczkę w górę, bo no trochę mniej subskrybujesz mojego kanału, że mniej osób już nie subskrybuje kanału, więc no jest się cieszę. I lecimy tak cały czas. To będzie trzydziesty czwarty dzionek Return to Ranch i karmimy nasze slajmy, które no oczywiście jak co zawsze są bardzo, bardzo głodne, więc no właśnie trzeba je nakarmić. Yy, jak to zawsze. One nie uciekną i na spokojnie, bo mam siatkę na samej górze, więc na chillku mam mm, wolną chwilę, że nie uciekną mi. Dzisiaj w planach też coś mam troszeczkę. Pchej z lemonem mam już, więc gituwa też mam. Posadziłem w dwóch różnych tutaj zarodkach, więc pchej z lemonem mamy. dwadzieścia pięć mamy już, tam też bym zasadził sobie, a tutaj rosną te pie, to są buraki już, nieważne, to są buraki, widzowie. Eee, tak się tutaj wyglądają jak buraki, więc no właśnie. Te te przyjdziemy troszeczkę też na slime, to na pewno poświęcę. Eee, tylko to z czasem bym poświęcił zresztą. Cubery im nakarmić, co? No i jak zawsze trzeba zbierać plorty, no no już mam tych plortów z dużo. I nie wiem, ile one kosztują. Czy no troszeczkę są drogie? No nie są drogie, więc no... Ale sprzedajmy, no co tam dużo mówić. Ale sprawdźcie, czy mam jakieś zlecenie. Bo chciałbym zlecenie sobie wziąć. Od Wiktora czy od Maki Miles? Chciałbym od Wiktora, bo nie wiem, czy on da nam coś fajnego. Yy, potrzebujemy Boom Slime'a, no z miłą chęcią. Cztery, cztery potrzebujemy, bo i tak w sumie wiecie, z boomem slime'ami to jest tak gituwa. Z dwa na dziesięć, to szybko ogarnę. Yy. Yy, tutaj mamy troszeczkę tych plortów nocnych. Więc sobie zbiorę to na chillku. Yy. No kury są to wiadomo, są spokojne jak zawsze, no nie? Kury zawsze byłyby spokojne. Chciałem od Wiktora, więc właśnie może, może nam coś da. A nie, w sumie tam oke oke zasadziłem. Tutaj, to jest oka oka.
Oka, oka bierzemy. Dwa razy miałem tam, chyba w poprzednim odcinku pamiętam. Więc no właśnie, więc gituwa. Ja ten handel będzie ciągle sprzedawać, sobie naprawdę. Okej. A mango wy macie tutaj. Dobra. I też w planach chcę mieć nowego slime'a. Rad slimy już powoli. Yy, rad slime chcesz mieć powoli. Yy, to już czas je mieć powoli, nie? Więc no właśnie. Więc trzeba byłoby nie wziąć ich, nie? No tak, to teraz weźmiemy piętnaście slime'ów, pinków slime'ów. One są tych dużo. Boom na sobie nie planuję, ale chcę mieć rady w końcu. I chcę znaleźć ukryte przejście do teleportu z pustynią. No i wtedy na kamień następnym odcinku wtedy Gordo. No niestety to potrzebujesz tutaj troszeczkę gordów, tutaj trzeba pozbierać tych... Po, wyrzuć mi te. No, <laughs> to mi nie zależy już. Bo mam tego tak dużo, że to szok. I równiutko, nie? Lecimy oddać to panu Wiktorowi. Może nam da jakieś zlecenie, na przykład ten, te, ten laboratorium, co widziałem w filmikach na YouTubie. A co on nam daje w zamian za to? Plart, no dobra, gościu. Warto robić zlecenia, a potem nam coś gościu daje. W zamian za to, na przykład jakiś tam laboratorium czy coś takiego. Ale niektórzy to na przykład Wiktor i ten gruby chyba pamiętam. A ja nie, nie zmieniłem Hazelmanem, że tego się nie zrobiłem, a miałbym yy, drugie rancho niestety, a nie mam. I to był mój błąd. No i tak, chcę też pójść do świątyni, poszukać od tego przejścia z kluczykiem. Bo po prostu, bo tam jak będzie tam przejście ukryte, to wtedy na następnym odcinku Gordo Slime'a Quantum, wiem w którym miejscu jest, właśnie będę wiedział od razu. On je warzywa, czy tam owoce może zazwyczaj. No owoce je zazwyczaj pewnie, gdzie owoce. Więc no wiecie. No jak będziemy bagaże, wtedy na pewno zakończymy tą serię razem Slime Rancher na pewno. Mm, no, z tym jak miałem dzień taki trzydziesty czwarty, to miałem chyba z pięćdziesiąt tysięcy hajsu, ale dlatego, że wtedy mm, ciągle spałem i dlatego miałem tyle hajsu. <laughs> To było fajne, no nigdzie nie chodziłem. No i żebym się odratował. No i cztery boom slime, jak zawsze. Teleportem bym poszedł, wiecie? To teleportem i tak będzie szybciej mimo wszystko. No cztery boom slime na chillku weźmiemy. Ja i tak jeszcze nie planuję hodować na razie, ale z czasem to się zmieni, widzowie. Czasem by to się zmieniło. Więc chodź tutaj pięknie boom slime. Pójdź na to tutaj, bo tych będzie potem więcej. Yy, więc no właśnie. No, chciałem też pójść jeszcze w jedno miejsce. Mm. Tu mam nadzieję, ich tu będzie dużo. Huntery sobie.
Jezus Maria, nie no, te slimy to są naprawdę niebezpieczne. Honey? No dobra. Teraz boom slimy, nie ciężkie zadanie. Tu ich nie znajdziemy, przecież jest to ciula, nie? Nie, no to mamy ich znaleźć. Ciężkie, to jest ciężkie zadanie w sumie, wiecie? Naprawdę ciężkie. No wiecie, o co chodzi, takie ciężkie zadanie, tak szczerze. No, gdzieś to tu będzie, no, tylko to piki są, to jest jakaś beznadzieja, no. Teraz ich mi się daje, że teraz ich jest trochę mało tu, nie? Naprawdę mało ich jest. No i teraz na razie nie planuję nic zrobić, ale no warto by to zrobić, nie? Póki mamy troszeczkę czasu. Mm, tu będzie ich najwięcej chyba. No strony fejmy. Ale naprawdę ich nie ma chyba. Pójdźmy do świątyni, co? Czy do świątyni byśmy nie poszli? Bo tu będzie fajnie. Mm. Będę otworzyłem przecież, tam jeszcze z groty będziemy mogli też szli w sumie. Ale z groty wam się nie opłaca. Dobra, może znajdziemy też to przejście przy okazji, bo mam troszeczkę czasu, więc wiecie. Ale mi strasznie głowa troszeczkę boli. No, tutaj to są też quantum plorty, nie? Zobacz, jakieś tam mamy też um, właśnie w Slimepedii jakieś tam slimy. Rat, honey, poodle, quantum. No ja mam tych kryształowych. Gold, te, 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 te ekskluzywne rzeczy, to wiadomo. Też nie wiem, jak te Haze Lemony wziąć, nie? Naprawdę, nie wiem. One są niewidzialne, no nie? To jest najgorsze. Mhm. Ok. Ja muszę iść na to miejsce chyba, wiecie? W tej świątyni. Mm, tutaj mam świątynię. A, a musimy iść w to miejsce tutaj. O, tutaj, tutaj, tutaj. Właśnie. To musi być chyba tam, no bo to innej opcji to nie ma, wiecie, na pewno nie ma innej opcji, więc no wiadomo. Quantum nie biorę, one są, one są strasznie, one strasznie były ciekawe, co? Czy tu jest?
Ej, tu jest ten Boom Slime Dead Meat. Macie pierun. Gdzie to jest? No, w tym miejscu. Ale to nie teraz, więc to jest coś, coś innego, ale tutaj nie znajdę tego. Dobra, źle poszedłem, wiecie co, muszę iść jakąś górą czy coś. W tym desy. Ja mam może dużo czasu, więc wiecie. Kwantum z tymi dziennie tak właśnie nie chcę ich mieć. Coś na następnej farmie, pa one mogą mi zniszczyć farmy, to wiadomo. Nie wiem, czy one będą szli przez plort, no ale no nie chcę na się chotać koło moich slime'ów koło. Ja mam ochotę gdzieś w innym miejscu, takim bezpiecznym, wiadomo jak to jest z nimi. O, tam trzeba było iść pewnie, bo to innej opcji nie ma, gdzie iść. Mm, mm. Tu musiałbym otworzyć przejście. Jakoś przejście bym otworzyć musiał. Mm, tylko nie wiem jeszcze jak, chyba wiem jak, ale... Ale wiadomo, bo tam, tam, tam to musiałbym otworzyć. A to do czego służy to przejście? To nie to przejście. Kurde, no to wszystko musiałem zamykać. Akurat to przejście. Muszę jakoś przejść górą, bo inaczej nie przejdę, nie przejdziemy. Dobra, mamy chyba przycisk. No i git. Czyli na tej bardziej oddalonej strefie, czyli na prawo. Po to gościu trzeba iść w ten sposób. To będzie najdalej, to będzie tam, wiecie, w tym miejscu, chyba wiem już gdzie. Tamten klucz trzeba będzie znaleźć. No, nikt się nauduje. Tutaj nie warto łazić, nie? Tu inaczej możecie zginąć, mam na to, nie? Naprawdę. jedenaście minut odcinka niestety. Jeszcze to mieć w planach... Jeszcze chcę mieć w planach rad slimy. Ale to jeszcze, jeszcze jest czas. Jeszcze jest czas. Tutaj jest ten Largo slime. No to może, a to jak to na przykład bym otworzył. Tak, tutaj jest ten, tutaj jest ten gościu. Tu wejść chyba, wiecie, tutaj było gdzieś chyba przejście. O ile się nie mylę.
Wiem, że to na pewno to będzie tutaj i to trzeba było otworzyć, tylko nie wiem, jak to otworzyć. Jeszcze coś to jest najgorsze. Bo to trzeba będzie jeszcze jakoś otworzyć, tylko nie wiem, którym przyciskiem tutaj otworzyć to przejście. Nie wiem, którym przyciskiem wręcz. I to jest przycisk, niestety. No nie wiem właśnie, który niestety przycisk. Z jednej strony. Może to się jakoś będziemy kierować, ale wiemy, że to na pewno będzie to, no bo to innej opcji nie ma, tak? A trzeba będzie jakoś otworzyć, bo inaczej to nie otworzymy, chociaż... Dobra, mamy git, mam, jest git, widzowie, mamy przejście otwarte. No weź teraz tam, Krystian, wejdź na tą górę. Mm, to niestety jest otwarte. Bo tam oczywiście nic nie będzie ciekawego. No kuźwa, no przecież to jest popieprzone! Dobra, tu jest przejście, jest git. To tam gdzieś szło, tak? Tak, to jest tutaj. No idziecie tutaj, co za chyba tutaj będzie się szło, tak? Dobra, no i to jest git. Mamy przejście, tutaj się tu, na pewno tu się idzie. Yy, I tu się schodzi w dół. Tak. I tu jest klucz. No i dobrze pomyślałem, tam jest teleport, nas teleport nie w to miejsce. I git. I dobrze jak myślałem. Więc ja jestem porządnym biznesmenem, wiem, jak to się robi, wiedziałem, że trzeba było pójść. Bo też mi śmierdziało, że tu nie mogłem wejść jakimś cudem, że się też się zastanawiam, jak tu wejść. No a czas mi ucieka z tym plortami. Kuźwa, tu zablokowało się przejście. Dobra. Ty! Panie szefie, wypuść mnie pan. Czy ja się sobie to przelecę? Na chillku? Dobra. Skrócona droga. No ale lecimy do domu. Teleport taką fajną dróżką muszę iść. I w tym gdzie pójdziemy po rad slimy. Na pewno po rad slimy. Okej, tutaj się nie warto przeskakiwać, nie? Tak, mamy jedną część odcinka zaliczoną. A do domu jeszcze trafić trzeba. Ale boom slime'u niestety nie znajdę, więc ja muszę je wyrzucić, niestety. Nie zdążymy. W sumie one by się w sumie wtedy zrespiły, nie? Naprawdę.
Dobra, zróbmy do zlecenia może. Co? No dzięki gierko, naprawdę. Uch, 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 uch. Też jest ta teleportacja, tylko nie wiem, w którym miejscu. <laughs> Bo Jezus, no ja, no jeszcze to mi się już pokłamkmało, no przecież... Oczywiście to będzie, że to nam, nam będzie to nam psuło, nie? No wiesz, ale jak się zablokowało jakimś cudem? To są jakieś jajcowe... Nie wiem co, no naprawdę. Jak to się stało, że tu na przykład... Zajebisty Krystian, nie? Mam nadzieję, że to ten przycisk będzie działał. Od tamtego. No i git. No to od tego pewnie działa, na to otwiera i do tego. A no tak, w sumie. Mm. Przy okazji te boom slime wziąć, nie? Na pewno gdzieś się w końcu znajdziemy. Ale jak też było w sumie dużo, pamiętam. O ile się nie pamiętam. O ile się nie mylę. To tak było. Ale muszę w końcu poszukać, no bo... Patrz, no tak się nie zrespią, tak hamowana po prostu. Tak się nie zrespią te slime. Tak jak chcę wtedy, no. Eee, że się nie zastanawiamy, że będę się odpuścić w sumie te slimy. No nie zrespią się, nie, no to jest takie hamowa, no przecież no. Oczywiście, że się nie zrespią po... No tak gierka ci każe, nie? Naprawdę, to jest hamowa totalna, no. Ja pierdziulę. No, jeszcze wierzę w siebie, jeszcze się wierzę w siebie, widzowie. Że znajdziemy. Bo bez niej naprawdę, że się nie znajdziemy tych slime'ów. Ale one to się zrespią. Hunter też tutaj są w tym miejscu, więc... Te kryształy pewnie znajdziemy na pustynnym terenie te wszystkie slimy, co? No i tak jak przypuszczałem, że znajdziemy, kurde. No i właśnie, wierzyć w siebie, Krystian, to jest myśl. A to w sumie mogłem przyjść, to się by się zrespiły, nie? Naprawdę. Ja pierdzielę. Teleportation. No to wyrzucę je tutaj, te slimy tutaj. No nie znam, no i one slime ten też żyją, więc gituwa, nie? Mm, no, cztery trzeba było. Tylko że nie zostanie zlecenie pewnie, nie? Okej. No git, git. Gościu.
Zobaczymy. Tak pójdę spać. Dostaniemy jakieś zlecenie od Wiktora. Sleep until morning, kuźwa. Lecimy spać. I return to ranch. No jela, nie? Znowu karmienie tych slime'ów. No jak to sezon? Karmić je trzeba. No przecież to jest lenistwo jak nie wiem. Ale tak mi sobie nie uciekną, nie? Więc... Oka, oka, zbieramy oka, oka. Są jesteście wesołe? Wiadomo, że są wesołe, no kuźwa. Oprócz niektórych tam, nie? Yy, dobra. To, dobra. Nie wiem, czy też wam to wytnę, jak mam, jak tutaj karmię sobie slajmy. To te Haze Lemon to są w świątyni, tylko nie wiem, jak ich zdjąć. Jak wiecie, to możecie wiedzieć, ale ja niestety nie wiem, sam niestety wam nie pomogę, jak to ten. Ale muszę mieć jeszcze drugi owoc jeszcze. Muszę drugi sobie owoc muszę, musiałbym zasadzić, sobie, wiecie? No w sumie to nie no, w sumie mam jak gdyby drugi owoc, ale no wiecie. No nie wiem, po co kurde te warzywniaki, ale te rady pewnie jedzą warzywa, no nie? A rady też by się opłacało mieć mimo wszystko. Teraz może fajne, to ciekawe, czy mogę mieć od razu to. Też wam troszeczkę dam tych plortów tutaj. Do dwudziestu ograniczę. Lecisz, maszynko, zbieraj mi tutaj. No i ja taka mało, więc muszę tutaj muszę troszeczkę pozbierać. Haze Lemon tu zostawiam, może być jakieś zlecenie też właśnie, no. No byłoby już git, jak byłoby jakieś zlecenie. Tu trzeba powstawić te Haze Lemon. Oka, oka sadzimy, co? Czasami mi się też, że one wylatują z tej maszyn. Maszynko, zbieraj mi tutaj. Tu bym dał te rat slime, żeby one też mi sobie potem zbierały, nie? I lecimy na misję po rat slime. Niestety trzeba idzie po rat slime na misję. I bierze żadnego zlecenia, pomyślę, że coś tu jeszcze znajdziemy. Ale ja jeszcze będę mógł znaleźć. Więc od tak... No niestety, no dobra. Ciekawe, to się potem zmienia, na razie nie wolałbym ten. Wrzućmy sobie te oke oke. I my lecimy na grotę po slime. dwadzieścia minut odcinka tak zmarnowaliśmy. Co to jest?
A, to było takie zgniłe blokfruty, no nie? No więc co? Więc w końcu będzie nowy ranczu. Właśnie na pewno da się jakoś mieć chyba, nie? No mam taką nadzieję, tylko ciekawe jest to jak. Eee, Okej, okay, jakoś się tam ogarnie. To nie też o pudry slime'a. Hmm. A rady jedzą chyba wegl. Tak, wegles, czyli warzywa. Tak jak przy, przy, przypuszczałem. Wtedy, wtedy było jakieś inne wtedy otwarcie tego, tego, nie? Ale zawsze tutaj się respiły, nie? Nowy slime. Na pustyni może znajdziemy też kryształowe, te wszystkie slimy, bo jak nie, no to będę musiał znaleźć sobie samemu jakoś te slimy. A to też ten były boom, ale jestem debilem. Krystian, no. W tym odcinku znalazłem się na takie coś, no nie wiem. Też trzeba to potem slime też karmić, jak Gordo. One nam coś tam potem dawały. Więc wiecie, nie ma łatwo. No tu będą potem, no będziemy po te slimy. To może dokupimy, co? Chyba szukamy rad slime'ów, proszę. Gierko, pozwól mi na te piękne slimiki. One nie będą tak wkurzające, co? One mają być. One się respią tylko w jednym miejscu, oczywiście. Wiadomo gdzie. Czy kiedyś da się dostrzegnie w sumie tego? No wiecie, o co mi chodzi. No i już tam będę na te slimy są zawsze tutaj. No i to jest to, no to wiadomo. Chyba nawet tam widzę w sumie. O ile się nie mylę. O, się respią. Więc no warto je złapać. Rad slime, dwa mam tylko. Bo chodźmy sobie jeszcze chwilę, pomogą tu się sobie zrespić. Yy, tutaj raczej się nie zrespią. No w sumie troszeczkę zleci, ale no co nam tam szkodzi, no. Ale mogą tak się zrespić? Kuźwa? Slimiki, please, chodźcie tu do mnie. Jest to troszeczkę drogocenne, wiecie? Dobra. Tak to sobie... O, jeszcze ich więcej. No mam jakąś tam energię w sobie, nie? Dobra, sześć mi wystarczy, nie? I tak to jest dobry wynik mimo wszystko. Dobra. A ty idź mi stąd. To są jakieś tam slimy w sumie.
To nie, nie są głodne pewnie te slimy. Przypominam rad slimy. No to chyba nie koniec odcinka, ale też bym chciał nakarmić w następnym odcinku Gordo. Gordo Slime'a następnego, żeby potem będziemy mieć klucz, ale to tworzymy w świątyni tego Gordo nakarmię, który jest fruity. Mm, I to zrobimy na odcinku, że to to nagram. Potem się na trzynastym marca to jest czternasty odcinek, nie wiem, który tam. Yy, no ale no wiecie, jaki tam odcineczek. Yy, to za marchewki wziąć, bo ich mam za dużo. A to Friedler tam nie opłaca mi się tam jeść. To auto Friedlera. To się będzie mieć, będzie dużo slime'ów trzeba było mieć. Eee, kupię Airnet. Tak, to jest Airnet. No wiadomo przecież, że to było Airnet. Macie tam, kuźwa, zbierać mi maszyneczko. Te plorty muszę stąd wziąć. Ale przyjmuję te drugie slimy, nie? Jest sztos. Zbieraj mi. Są pewnie wesołe, nie? No cóż. Ale kupmy im to auto Friedlera, po, po co mi tutaj potem mi karmić, co? Ech, dla jej sobie kupię. Be, no bezsensowne badziewie, nie? Naprawdę. Trochę się pozbędę marchewek, nie? Trochę dużo tu im dajemy, nie? Żebym nie musiał karmić. <laughs> Nie no, tak z trzydzieści tam rzucę. Tak po sześćdziesiąt, żeby tam miało, nie? No też było, slimy powoli im... To im wyrzuciło? Tryb z wolnym proszę mi chodzić. Ej, ja muszę to pozbierać. Ja chcę, żeby to im dawało w tryb zwolnionym, dlatego to im wyrzuciło. <laughs> W ogóle. Ale boom slimy też trzeba będzie mieć. Już powoli wezmę też następny, też będę brał powoli te slime, boom slimy. Na pewno. I to było na tyle tego odcinka. No ja nagram na zapas znowu odcinki, co mi tam szkodzi. No nie? No, więc do następnego odcinka. Pa, paćki.